Witajcie kochani w dwunastym odcinku listów od widzów. Zobaczmy, kto tym razem do mnie napisał. List wygląda oto w taki sposób. Tu macie od razu adres do mnie, możecie coś tam wysłać. Z tyłu mamy bardzo ładny rysunek Honoraty i Emila. A teraz zobaczmy, co skrywa się w środku. W środku mamy naprawdę mnóstwo rzeczy i zaraz sprawdzimy, co dokładnie tutaj jest. Zacznijmy sobie może od listu oraz od dwóch zestaw pytań. Ale najpierw list. Mamy tutaj Logana na wrotkach. Środek prezentuje się tak, bardzo kolorowo i ładnie. I czytamy. Cześć, mam na imię Maja i mam dziesięć lat. To moja pierwsza paczka do youtubera. Najbardziej lubię Emila, Logana, Megan, Lucka, Honoratę i Gang Przepiórek. Ale lubię też Wiesię i Zdzisława. Otwieraj paczki w kolejności od jeden do dwunastu. Zasubowałam cię i lajkuję cię. Oglądam cię od początku twojego kanału. A więc dziękuję ci, Maja, że do mnie napisałaś. I jestem również zaszczycona, że to ja jestem pierwszą youtuberką, do której wysłałaś paczkę. Cieszę się, że podoba Ci się mój kanał, mój serial i moi bohaterowie. Na dole mamy oto taki rysunek. Morska perła Honorata, Lucek Emil. Teraz mamy do zaznaczenia, czy obrazek mi się podoba. A więc zaraz zaznaczymy. Muszę zaznaczać lewą ręką i nie wiem, czy to mi wyjdzie, ale spróbuję. X to to nie jest, ale zaznaczyłam. Rysunki mi się naprawdę bardzo podobają. Temu też jest tak. Uważam, że masz talent i naprawdę wyszło Ci świetnie. Tu mamy dwa zestawy pytań, ale przy tych jest dwunastka, więc podejrzewam, że to chyba na końcu mam przeczytać. Więc tylko te sobie przeczytamy teraz. A z drugiej strony mamy jeszcze za co dziękuję Słodkiej Belli. Za to, że dzięki Tobie polubiłam L P S oraz za to, że mnie zainspirowałaś. Jest mi bardzo miło czytając takie słowa. A teraz pytanka. Są to pytania do poszczegól-, poszczególnych bohaterów i pierwsze jest do Emila. Słucham, słucham, drogie dziecko, a więc o co chciałaś mnie zapytać? Pytanie do Emila brzmi, czy mama lub tata Logana są w mieście? A więc już ci odpowiadam, Maju. Rodzice Logana są w podróży dookoła świata. Według moich obliczeń powinni być teraz gdzieś na Seszelach. A pod ich nieobecność ja muszę się zajmować tym nic po niem Loganem.
Drugie pytanie mamy do Logana. Logan, czy lubisz Lucka? Tak, lubię Lucka bardzo. Często z nim gram w gry komputerowe i robimy też psikusy dziadkowi. Lucek to fajny gość, naprawdę. Trzecie pytanie jest do Lucka. Czy masz dziewczynę? Nie, nie mam dziewczyny. Niby Klara się za mną ugania, ale ja jej nie chcę. Wolę być kawalerem i singlem. To się nazywa dopiero życie. A, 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 a. Pytanie do Honoraty. Czy kochasz Emila? Bardzo kocham mojego Emilusia Pusia. Będę z nim do końca świata. <laughs> Kocham go na zabój. Następne pytanie do Zdzisława. Lubisz Emila i Lucka i Logana? Kiedyś Emil mnie strasznie denerwował. Nienawidziłem go. Byliśmy okropnymi wrogami. Ale teraz to jest spoko gość. Pogodziliśmy się i jesteśmy dobrymi kumplami. A co do Lucka i Logana, to ich lubię. Pytanie do Wiesi, czy kocha Zdzisława? Czy kocham Zdzisława? Tak, kocham go bardzo, chociaż jest bardzo irytujący i denerwujący czasami. Ale jednak jest moim mężem i kocham go. A więc to na tyle z pytań i teraz przejdziemy do małych paczuszek. A dokładnie z tymi, no, są one ponumerowane, więc lecimy od jedynki. Numer jeden dla gangu Przepiórek. To ja, Zenek Skała. Słyszałem, że coś dla mnie macie. Tak, Zenek, mamy dla ciebie coś od Mai. Wow! Plik banknotów! Solidna gotówka, przyda się! Zabieram je i spadam do mojej jaskini. Dzięki! Numer dwa jest dla Honoraty. A Honorata dostała oto taki kolorowy pączek. Wow, dziękuję! Pewnie będzie bardzo słodki i pyszny. Z chęcią go zjem. Może dam nawet gryza Emilowi. <laughs> Niestety trójki tutaj nie znalazłam, więc przejdziemy od razu dla czwórki, która jest dla Logana. Wow, to wszystko dla mnie? Ale tu jest różności. Kaczuszki, serduszka, kwiatuszki. Wow! Zabieram to wszystko ze sobą. Dziękuję, Maja. Numer pięć jest dla Lucka. Wow, dostałem szal boa i oko na drzwi. Ten szal jest pod kolor moich oczu. Fajnie. Dzięki, dzięki. Numer sześć jest dla mnie. Jestem ciekawa, co jest w środku. A więc ja dostałam torebkę herbatki. Wypiję sobie do kolacji. Bardzo dziękuję, Maja. Numer siedem, coś dla Emila. A więc Emil dostał długopis, który pisze: I taki oto laptop. Laptop się zawsze przyda. Długopis zresztą też. Dzięki, że o mnie pomyślałaś. Numer osiem dla Lucka. Drugi raz. A więc w środku mamy kartę, na której jest skrzynia ze skarbem. Szkoda, że nie jest prawdziwa. Dzięki, Maja. Postawię ją u siebie w pokoju. Emil się pewnie nabierze, że to prawdziwa. Ha, a, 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 a. Numer dziewięć dla Emila. W paczce dla Emila mamy taką samą kartę ze skrzynią skarbów. Widzisz, Lucek, mam taką samą. Ja, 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 ja. Numer dziesięć jest dla Megan. A więc Megan dostała taki mieniący się kwiatuszek. Zrobię jej z tego ozdóbkę na głowę. Wow, dziękuję bardzo. Teraz mam taki, tylko że pomarańczowy. Numer jedenaście jest dla Logana. A więc Logan też dostał pieniądze. Wow, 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 dziękuję Maja, kupię za to cukierki. I teraz przechodzimy do pytania, do pytań z, numer, z numerem dwanaście, o których była mowa na początku. Pierwsze pytanie, czy lubisz mnie? Tak, lubię cię i dziękuję ci za tą paczkę. Numer dwa, wymieniasz się L P S? Niestety, ale się nie wymieniam. Numer trzy, zrobisz opening? Nie wiem, o co ci dokładnie chodzi, jaki opening, ale jeżeli chodzi ci o tą paczkę, no to jest w trakcie. I ostatnie pytanie, ile Lucek ma lat, a ile Zdzisław? A więc Lucek ma pięćdziesiąt dziewięć lat, jest o rok młodszy od Emila. Natomiast Zdzisławowi stuknie pięćdziesiątka w tym roku. A więc to na tyle z tych pytań. Teraz przejdziemy do rysunków. Tu jest fanart z trójką, jest to prawdopodobnie ta, którą pominęliśmy wtedy, więc zaraz to sprawdzimy. A więc jest to rysunek właśnie taki. Dziewczyna z Zakręconych, podejrzewam, że chodzi o Juliet. Wyszło ci bardzo ładnie. Tutaj mamy dwie karteczki z napisem subuj. Właśnie w tym momencie możecie zostawić mi subskrypcję. Musicie kliknąć tam na dole na taki czerwony przycisk. A to jest ostatni rysunek. Pod spodem, pod spodem jest podpisane Lisa. I mam do zaznaczenia, czy jest ładne. Znowu zaznaczam lewą ręką, więc uwaga. Ale oczywiście mi się podoba. Okej, jest już ładniej zaznaczone. Oczywiście mi się podoba. No i jeszcze w paczce były dwa grosiki na szczęście oraz guma mamba. A więc dziękuję Ci, Maju, za paczkę. Bardzo mi się podobała i Cię pozdrawiam. Tym samym dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Możecie również wysłać mi paczkę, adres będziecie mieć w opisie. Zapraszam też na mój Instagram, który też będzie w opisie. A więc to na tyle i do następnego filmiku. Słodka Bella.